Nie milkną echa weekendowej konwencji Lewicy, na której przedstawiła ona radykalny program wojny światopoglądowej.
Chcemy wam powiedzieć jedno. Jak będziemy rządzili, nie będzie takich dyskusji. Wiecie dlaczego? Bo nie będzie religii w szkołach.
Koksu do pieca dorzucił Robert Biedroń, deklarując walkę o aborcję bez ograniczeń.
Mamy 2021 rok. I to kobieta powinna decydować, bez żadnych konsultacji, broń Boże, z politykiem czy biskupem, o tym, czy chce przerwać ciążę, czy jej nie chce przerywać.
Po weekendzie mamy więc trzy partie opozycyjne, które szanse na sukces upatrują w lewicowym elektoracie i postulacie aborcji na życzenie. Tak rzecz ujmuje była kandydatka na prezydenta z Platformy Obywatelskiej.
Chcemy, żeby te trzy przesłanki, które obowiązywały w poprzedniej ustawie, obowiązywały dalej, ale dajemy możliwość dopuszczenia determinacji ciąży w wyjątkowych sytuacjach po spełnieniu warunków do 12 tygodnia.
A tak o planach światopoglądowej rewolucji mówią posłanki związane z Szymonem Hołownią.
Ja jestem za liberalizacją, Hanna Gill-Piątek jest za liberalizacją.
Jak możliwe jest porozumienie w tym niby kole, skoro na przykład kwestia aborcji wygląda tak? Szef ruchu Szymona Hołowni chce referendum, a trzy panie z koła legalizacji do 12 tygodnia. Jak to pogodzić?
To jest jedyny punkt, w którym jestem z Szymonem Hołownią rozbieżna, ale tu uznaliśmy, że każdy ma prawo mieć swoje zdanie w tej kwestii.
Dobry wieczór Państwu, ja nazywam się Jacek Łęski, to jest program O co chodzi, a przed nami, przed Państwem już nasi goście Urszula Rusecka, Prawo i Sprawiedliwość, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Grzegorz Napieralski, poseł Platformy Obywatelskiej, Koalicji Obywatelskiej.
Dobry wieczór, witam pana serdecznie i państwa również.
Grzegorz Braun, Konfederacja.
Kłaniam się, szczęść Boże.
I Jacek Czerniak, SLD Lewica.
Dobry wieczór panu, dobry wieczór państwu.
Cieszę się, że się słyszymy. Lewicowy wyborca ma więc teraz do wyboru co najmniej trzy alternatywne propozycje. No i teraz pytanie, którą wybierze. No i zapytajmy może o to najpierw, przepraszam, ja pana Jacka Czerniaka, no bo to państwo tą konwencją ostatnią po prostu tak podgrzali atmosferę.
Tak. Szanowni Państwo, chyba wszyscy znamy badania, kiedy to młodzież 18-24 lata stwierdziła, że jest im bliższa tożsamość lewicowa niż inne formy polityczne. Ta młodzież, która będzie w 2023 roku brała udział w wyborach, urodziła się, można łatwo obliczyć, w 2005 roku, kiedy byliśmy już w Unii Europejskiej. I ta młodzież dzisiaj chce normalnego państwa, świeckiego państwa, państwa opartego na sprawiedliwości społecznej, na wolności, na prawach, na poszanowaniu. I ta młodzież dzisiaj właśnie na konwencji tej programowej w Warszawie mówiła o problemach, nie tylko tych światopoglądowych, że chce aborcji do 12 tygodnia, nie tylko o sprawie, żeby religii nie było w szkołach, nie tylko żeby nauka była nauką, a nie propagandą, nie tylko żeby te kwestie były poruszane, ale chce psychologa w każdej szkole, chce mieć dostęp do mieszkania, do wynajęcia taniego mieszkania, chce założyć rodzinę, chce mieć dostęp do edukacji seksualnej i antydyskryminacyjnej, chce mieć normalne życie, normalnie funkcjonować, normalnie się uczyć, później założyć rodzinę, chce pracować na umowie o pracę, nie chce mieć umowy śmieciowej. To są wszystko te aspiracje tych młodych ludzi, którzy właśnie w sobotę powiedzieli swoim własnym językiem, swoim własnym przekazem. Tak, chcemy takiej Polski, Polski sprawiedliwej, Polski normalnej, gdzie nie będzie podziału, jak zostało stwierdzone, wojny światopoglądowe, nie będą nas różniły, nie będzie Tych gorszych, lepszych.
I skąd przekonanie, że żeby uzyskać to wszystko, wybiorą właśnie SLD?
Ta młodzież dzisiaj już nie pamięta tych czasów, które być może niektórzy z nas pamiętają, Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. Ta młodzież żyje już w państwie polskim, europejskim i ta młodzież ma określone aspiracje i ta młodzież decyduje. Kiedyś zdecyduje, będzie rządziła w naszym kraju i te aspiracje, które dzisiaj są przedstawiane jako postulaty, będą realizowane.
Poseł Czerniak uważa, że właśnie ta młodzież zagłosuje na SLD, bo tak wychodzi z wyliczeń. Czy z takich samych wyliczeń wychodzi Koalicji Obywatelskiej, że zagłosuje ta młodzież na Koalicję Obywatelską i dlatego właśnie ten zwrot na lewo?
Nie, nas nikt nie kalkuluje, ani nikt nic nie wylicza. Ja na żadne badania się powoływać nie będę. Znaczy, no, była wymagana decyzja w sprawie aborcji od partii politycznej, która dzisiaj jest liderem w koalicji Koalicji Obywatelskiej, czyli od Platformy Obywatelskiej. Platforma Obywatelska wypowiedziała się w tej sprawie. Powiedziała, że jest za liberalizacją, nie chce powrotu do tak zwanego kompromisu, który był zawarty w 1993 roku. I wydaje mi się, że właśnie to, że Platforma się tak opowiedziała, a nie inaczej, no, wywołało w lewicy dosyć duże zamieszanie i zaniepokojenie. I stąd ta radykalna konwencja, czy ta konwencja taka była taką odpowiedzią na decyzję Platformy. No, proszę pamiętać, że przez ostatni tydzień ta dyskusja toczyła się między Koalicją Obywatelską a Prawem i Sprawiedliwością w szczególności. No i lewica zaniepokoiła się tym, że jakby ich temat, tak, czy coś, co dla nich było ważne, nagle wypadł z obiegu medialnego i stąd musieli bardziej agresywnie podejść do tego tematu. Czy faktycznie takie postulaty będą przez lewicę utrzymane, czy faktycznie do tego będzie, nie wiem, to są moi starsi koledzy i koleżanki. Byłem przez wiele, wiele lat z nimi, no ale przypominam, że SLD też rządziło kilka razy i to miało głęboką większość, no ale nie udało się tej liberalizacji przeprowadzić, co ja zawsze miałem żal do moich koleżanek i kolegów, że tego się nie udało zrobić.
No to w takim razie prawica się powinna chyba cieszyć, że teraz partie lewicowe będą sobie wyrywały tych samych wyborców, a centrum i prawa strona sceny politycznej pozostanie do zagospodarowania przez kogoś innego.
Na to pan poseł Grzegorz Braun.
Ja nie odczuwam, panie redaktorze, szanowni państwo, niskiej satysfakcji, która mogłaby wynikać z głębokiego upadku polskiej elity politycznej. No cóż, lewica odsłania swoją twarz, czy raczej szpetną gębę. Jak zwykle okazuje się, że nie ma Polakom niczego do powiedzenia poza inicjowaniem kolejnej nagonki na Kościół, kolejnego otwierania kolejnego sezonu polowań na dzieci nienarodzone, no i oczywiście poza głębokim sięganiem do cudzej kieszeni po nie swoje pieniądze. To jest miałkość, nędza programu lewicowego, niezależnie od tego, czy to jest PRL, czy post-PRL, zawsze wychodzi na to samo. Huzia na czarnych, rób ta co chce ta, dajmy ludziom szereg obietnic bez pokrycia i jakoś to może będzie, może przez pomyłkę na nas zagłosują. Jedno sprostowanie, szanowny panie redaktorze, pan mówi, że wyborcy o nastawieniu lewicowym mają do wyboru trzy formacje. Ja myślę, że jest ich razem cztery. Również bowiem Partia aktualnie rządząca, Prawo i Sprawiedliwość, w kwestii wydatkowania nie swoich pieniędzy reprezentuje politykę stricte lewicową, socjalną.
Nie wiem, to jest teoria państwa w Konfederacji, że wszyscy poza wami na świecie w zasadzie chyba są lewicowi. No ale powiedzmy w takim zwykłym podziale, jak to przeciętnie, że tak powiem, obywatele rozumieją, to jednak obecnie Zjednoczona Prawica no, jest prawicą. Przynajmniej jeśli chodzi o kwestie światopoglądowe, panie pośle.
Pozwoli pan? Nie, nie pozwoli pan, żebym dojechał do kropki. No jednak spróbuję. Tak, to smutny fakt, powtarzam, nie budzący we mnie niskiej satysfakcji, że tylko Konfederacja na tej scenie politycznej ma do zaoferowania rzetelne podejście tak do życia ludzkiego, jak i do polskich tradycji narodowych, jak i wreszcie do prywatnej, indywidualnej własności, wolności, do naszych pieniędzy po prostu, które inni tak chętnie rozrzucają na koszt Polaków.
Czeka na głos pani Urszula Rusecka. Proszę wybaczyć, że panią na koniec, ale proszę o podsumowanie tego wątku.
To jeszcze trzeba wygrać wybory, żeby te hasła zrealizować, a dzisiaj Konfederacja jest w takiej liczbie, w jakiej jest.
Pani poseł,
To nie mańmy tutaj Polaków, że ma taki wspaniały program.
panie pośle, przepraszam bardzo, jeśli pan pozwoli, pan walczy o prawa kobiet.
Będziecie kandydować, postawicie swoje postulaty i zobaczymy, jaka będzie ocena Polaków.
Tutaj prawem kobiety jest zabranie głosu w dyskusji, w której do tej pory brali udział tylko panowie. Więc ja panią poseł bardzo poproszę o skomentowanie tego, czy państwo mają w Prawie i Sprawiedliwości satysfakcję z tego, że no, Platforma przesunięta na lewo będzie walczyła z Lewicą i z Szymonem Hołownią o ten elektorat, który no, oczekuje aborcji na życzenie, małżeństw homoseksualnych i tak dalej.
Panie redaktorze, my po prostu robimy swoje. Dla nas najważniejsze jest teraz obrona życia, zdrowia Polaków, jak również obrona naszej gospodarki. Ja przypomnę, że młodzież tutaj słusznie pan z Lewicy poseł zauważył, to jest, która w tej chwili ma 18, 20 parę lat, no nie pamięta rządów Lewicy. W związku z tym bardzo duża lekcja do odrobienia, żebyśmy wszyscy pokazali młodzieży, jak to młodzieży żyło się za czasów rządu Lewicy, gdzie te wspaniałe mieszkania, ile wynosiła minimalna płaca, jak musiała młodzież pracować na śmieciówkach. To jedno. Odniosę się również do wypowiedzi pana Biedronia na konwencji Lewicy. No tak, panie europośle, mamy 2021 rok i mamy niesamowity rozwój nauki, techniki, a życie ludzkie zgodnie z biologią, z rozwojem medycyny zaczyna się od poczęcia i to jest fakt. I każde życie jest cenne i to życie należy bronić. Nie dziwi mnie również odpowiedź pana Brauna, który atakuje Prawo i Sprawiedliwość bez pardonu, uważają się za najlepszą formację. Tak nie jest, trzeba mieć, panie pośle, jeszcze zdolność do rządzenia z pana poglądami, które są zupełnie niespójne. Za mało czasu jest, żeby tutaj dyskutować. Ważne jest, żeby wartości nasze nadrzędne, takie jak nasza tożsamość, nasza tradycja, nasza religia, zostały obronione, ale też obronione życie i zdrowie ludzkie, jak również i gospodarka.
Wśród tych postulatów, które pojawiły się na konwencji Lewicy, wybrzmiał jeszcze jeden, który wydaje mi się wart zainteresowania, wart jest ciekawy. On się, że tak powiem, zamienił w taką polemikę między panem Adrianem Zandbergiem a panem Marcinem Paladem na Twitterze. Zobaczmy, jak to wyglądało, bo to jest, sprawa dotyczy i płac, i mieszkań, czyli tematów, które właściwie dotyczą każdego.
Na dobranoc. Mediana płac malarzy budowlanych to około 2700 zł na rękę. Cena metra mieszkania w dużych miastach 8-11 tysięcy złotych. Panowie z Konfederacji to, jak widać, wybitni znawcy rynku pracy. Wyssanymi z palca danymi o zarobkach malarzy za 2700 zł miesięcznie Adrianowi Zandbergowi udało się przynajmniej częściowo przykryć konwencję młodej lewicy.
No tak, tutaj wydaje się, że jednak Adrian Zandberg nieco jest oderwany od realiów.
Ma być nie złoty za wynajem.
Trudno mi sobie wyobrazić budowlańca, który pracuje za 2700, bo rzeczywiście te płace są znacznie wyższe, a szara strefa jest dosyć duża.
Będzie możliwość wykupienia tego mieszkania państwa. Więc ja nie rozumiem tutaj metra zarobków malarza i porównywane.
Panie pośle, jeżeli będziemy mówili jednocześnie, nikt pana nie usłyszy, ani mnie chyba też, więc pan pozwoli, że może zadam pytanie najpierw. Czy pan uważa rzeczywiście, że tutaj lewica ma tym ludziom coś do zaoferowania? Jeżeli tak, to konkretnie co tym, którzy zarabiają mało i mało chcą i nie stać ich na wynajęcie własnego mieszkania?
To po pierwsze, mają to być mieszkania budowane przez przedsiębiorstwa publiczne, mają to być mieszkania budowane na gruntach Skarbu Państwa, mają to być mieszkania, którego wynajem nie będzie większy niż 20 zł za metr kwadratowy i będzie możliwość wykupienia takiego mieszkania z kredytem nie większym niż oprocentowanie 3%.
Panie pośle, czy kto to sfinansuje?
Więc tutaj zakładamy to, że to zadanie zostanie zrealizowane w przeciągu 15 lat i to zadanie będzie realizowane, jak powiedziałem, przy udziale Skarbu Państwa, czyli własności tego terenu, nie jakichś deweloperów czy pseudodeweloperów, tylko na zasadzie publicznej. I to jest zadanie do wykonania, bo jeżeli dzisiaj mówimy o pomocy państwa, o programach Pomoc dla Młodych, czy wcześniej różne programy związane z mieszkaniem 500+, no to jeżeli pani poseł mówi, że tak wszystko bardzo dobrze idzie, no to gdzie są te mieszkania? W województwie lubelskim, w Świdniku i w Białej Podlaskiej tych mieszkań akurat nie ma, miały być. No już nie zaczarujmy w ten sposób rzeczywistości, że wszystko jest tak pięknie, że wszystko walczymy o to, że tworzymy całą cudowną rzeczywistość. Żyjemy w dwóch różnych rzeczywistościach. Nie zaklinajmy tej rzeczywistości.
Adrian Zandberg wywołał tutaj przy tej okazji Konfederację.
A młodzi sami o tym mówią. Młodzi, nawet jeżeli pani poseł mówiła, że nie mają porównania co do rządów lewicy, to mają porównanie do rządów prawicy aktualne, tu i teraz.
Adrian Zandberg, pani poseł, chwileczkę, ja zaraz oddam głos. Ja chciałem wywołać jeszcze, bo tutaj Adrian Zandberg odnosił się do postulatów i projektów Konfederacji. Czy pan Grzegorz Braun wyjaśniłby mniej więcej, jak to wygląda z tymi mieszkaniami, jaki jest plan Konfederacji na zmianę sytuacji mieszkaniowej Polaków, bo rzeczywiście ona nie jest dobra.
Tak, ja państwu chętnie wyjaśnię, że mieliście tutaj do czynienia z czymś, co oczywiście w TVP Dezinfo jest codziennością, no taka sobie drobna, subtelna manipulacja. Oczywiście bekę z Adriana Zandberga wstępnie nakręcił na Twitterze kolega doktor Sławomir Mentzen z Konfederacji i to jemu publika zawdzięcza sporo śmiechu z tej manifestacji kompletnej dezorientacji tego lidera lewicowego, jeśli idzie o rynek usług budowlanych, mieszkaniowych. No ale państwo to tak przycinacie, żeby Konfederacja gdzieś tam na marginesie sobie zaistniała. Ja właśnie dlatego, że kolega Mentzen dziś jest nieobecny, czuję się w obowiązku to sprostować, a Co do programu,
Co pan chciał sprostować, panie pośle? Bardzo proszę. Proszę sprostować. Co pan chciał sprostować?
już to uczyniłem, tak. No, klasyczna manipulacja.
Okej,
Wytnijmy 80% tej komunikacji twitterowej, wykreślmy z tego kolegę Mentzena, zostawmy tylko to, że Zandberg.
ale co pana kolega Mencel wniósł do tej dyskusji tak ważnego, że pan to chciał sprostować? Bardzo proszę. Widzowie chyba nie zrozumieli do końca, bo ja na przykład nie rozumiem, co pan mówi.
Odsyłam do tej komunikacji na Twitterze i proponuję, żeby to zestawić z tym przekazem, który państwo tutaj wysmażyliście.
Super.
Co do oferty programowej, no to państwo widzicie, że właśnie mamy tutaj do czynienia z przedstawicielami formacji, które chętnie rozdają nie swoje pieniądze, nie tłumaczą państwu tylko, że żeby wręczyć wam prawą ręką jedną złotówkę, to muszą pewnie 10 wyciągnąć lewą dłonią z waszej kieszeni. I tutaj niestety co do pryncypiów prawnoustrojowych nie ma zasadniczej różnicy między moimi czcigodnymi konkurentami i ich formacjami. Tylko Konfederacja, powtarzam, wyłamuje się na prawo z tej pułapki dziejowej, w którą zostaliśmy.
Panie pośle, miał pan szansę,
Przepraszam, bo ja muszę dopuścić jeszcze innych do głosu. Miał pan szansę wyjaśnić, jaki jest plan Konfederacji na to, żeby Polacy mieli lepszą sytuację mieszkaniową. Zajął się pan posłem Mentzelem oraz tym, że Konfederacja ma najlepszy plan. No szkoda trochę, ale w takim razie spróbujmy w innym miejscu. Może pan Grzegorz Napieralski powie w takim razie, jaki jest plan na te kwestie mieszkaniowe Koalicji Obywatelskiej, bo zdaje się, że no, to jest ważna sprawa do rozwikłania.
To na pewno ważne, ale jeżeli pan redaktor i państwo pozwolicie. Po pierwsze, ja nie mam wrażenia, że jest wyrywane jakieś próba wyrywania elektoratu lewicowego, bo tak jak powiedziałem, po stronie Koalicji Obywatelskiej nikt nie kalkuluje. Coś się wydarzyło w zeszłym roku, myślę tutaj o wyroku Trybunału Konstytucyjnego. Przez wiele miesięcy trwały protesty, kobiety wychodziły na ulicę, protestowały i też w TVP Info bardzo często byliśmy pytani o stanowisko w wielu sprawach dotyczących kobiet. No i takie stanowisko główna partia Koalicji Obywatelskiej, czyli Platforma Obywatelska, wystosowała, przygotowała, ogłosiła. Ja się z tym stanowiskiem zgadzam, dotyczące właśnie edukacji seksualnej, dostępu do środków antykoncepcyjnych, również liberalizacji ustawy aborcyjnej. Więc tutaj ani nikt nie chce nikomu niczego wyrywać, ani też nikt jakby brutalnie nie kalkuluje, więc chciałem to absolutnie wyjaśnić. My uważamy, że tak powinno właśnie być, że kobieta, dziewczyna powinna mieć dostęp do lekarza ginekologa, do specjalisty, może kupić środki antykoncepcyjne, że trwała odpowiedź.
Panie pośle, ale to już wiemy, może wróćmy do tych mieszkań, bo tutaj sytuacja jest jasna.
Jasne, ale chciałem wyjaśnić.
Państwo mają swoje stanowisko, przedstawiliście, Lewica przedstawiła, ale jest kwestia właśnie tych postulatów dotyczących spraw mieszkaniowych. Czy tutaj macie jakąś odpowiedź na to, co powiedziała Lewica?
Słuchałem z uwagą pana posła Czerniaka, który mówił o ich pomyśle. Powiem tak, no w wielu miejscach ten pomysł już funkcjonuje od wielu lat. To na przykład są towarzystwa budownictwa społecznego, czy na przykład w mieście w Szczecin są TBS-y, budują mieszkania i faktycznie na takich właśnie zasadach jakby tajnego wynajmu, bez możliwości przynajmniej teraz wykupu, można w takich mieszkaniach zamieszkać. Więc gdybyśmy faktycznie przyjrzeli się wszyscy razem dokładnie temu, jak funkcjonuje program Prawa i Sprawiedliwości Mieszkanie Plus, jak wyglądają programy, które już wiele lat temu, czy kilkanaście, 20 lat temu zostały wprowadzone, te TBS-y, o których wspominałem, i być może znalezienie jeszcze lepszej tak naprawdę zasady dla ludzi, którym faktycznie jest w życiu gorzej, którzy nie mają możliwości ani zarobienia takich pieniędzy, żeby to mieszkanie wynająć, bo pochodzą tak naprawdę z miejsc takich, gdzie no, różne sytuacje życiowe się zdarzają. Nie chcę nazywać ich patologicznymi, ale wiemy dokładnie, że w Polsce jest różnie. Ja jestem za tym i tu się różnię od pana posła Brauna, za tym, żeby państwo w trudnych sytuacjach życiowych Polkom i Polakom pomagało. Właśnie od tego jest państwo, dlatego się zjednoczyliśmy właśnie w społeczeństwo, w naród, żeby sobie nawzajem również pomagać i też razem płacimy podatki, żeby z tych podatków właśnie ta pomoc później płynęła do nas. Więc ja jestem za tym, aby o takich sprawach ważnych dla Polek.
Ja jestem za tym, żeby o takich sprawach ważnych dla Polek i Polaków absolutnie rozmawiać, a kwestia mieszkaniowa jest kwestią absolutnie fundamentalną.
Pan poseł Braun chciał ad vocem, tak? To dobrze rozumiem?
Tak, rzecz w tym, żeby państwo mniej przeszkadzało uczciwym, normalnym Polakom prowadzić normalne życie. A zatem akcja otwieraMY, zbieramy podpisy pod projektem takiej ustawy, której sprawozdawcą będzie pan doktor Sławomir Mentzen. Dość lockdownów, wypuśćcie naród z kwarantanny, odczepcie się od polskich przedsiębiorców, nie tylko restauratorów, ale także i przedstawicieli wszelkich innych branż. Dajcie ludziom pracować, dajcie
Panie pośle, pan słyszał o tym, że znów wzrasta liczba zakażeń codziennie osób na COVID-19?
tej telewizji, w której pan sam pracuje. Dajcie ludziom pracować, dajcie dzieciom się normalnie uczyć, nauczyciele do roboty, wszystkie przedsiębiorstwa, zwłaszcza
A co z wirusem? A co ma wirus zrobić? Panie pośle, co ma wirus zrobić w tej sprawie? Też do roboty?
Nie, no to są nie, to panie redaktorze, to są niebezpieczne słowa.
lekarze do roboty, panie redaktorze.
Panie redaktorze, jeśli mogę.
Przestańcie blokować system usług medycznych, przestańcie zamykać szpitalnictwo, przestańcie leczyć przez telefon, przestańcie blokować nasze życie.
Panie redaktorze, jeśli mogę, bo to jest właśnie.
Dobrze, pani poseł.
Dobrze, panie pośle, ja mogę przestać blokować szpitalnictwo, mogę się tego zobowiązać. Pani poseł, teraz bardzo proszę o komentarz.
Panie redaktorze, no właśnie wysłuchaliśmy tutaj autoprezentacji pana posła Grzegorza Brauna. Nie ma jeszcze książeczki, którą prezentował, że nie ma żadnej pandemii. Panie pośle, proszę to powiedzieć tym osobom, którzy nawet młodym, w wieku 20 paru lat, a w moim środowisku takie osoby się znalazły, które leżą pod respiratorem, i powiedzieć im, że nie ma żadnej pandemii, że to jest wymysł. Jeżeli chciałam się jeszcze odnieść do tego, co o tej dyskusji, która się odbyła na Twitterze, ja to śledziłam.
Autentycznie, panie redaktorze, trzeci tom w przygotowaniu. Fałszywa pandemia, krytyka naukowców.
Pan poseł Braun jak zwykle bardzo lubi przeszkadzać. Ja tą dyskusję między posłem Zandbergiem a panem doktorem Mentzem na Twitterze śledziłam i tam beka była równo z jednego i z drugiego pana. Twitterowicze wytykali błędy. Tak naprawdę bardzo znamienne było porównanie tego, co opisywał pan doktor, specjalista od podatków, jaką miał receptę na mieszkanie, takie w stylu pana prezydenta Komorowskiego, zmień pracę i weź kredyt. Mniej więcej do tego się sprowadzało, czyli ta liberalna gospodarcza polityka Konfederacji niczym nie różni się, to też przeczytane z tej dyskusji na Twitterze od polityki Leszka Balcerowicza, która wiemy dokąd doprowadziła. Natomiast to, co proponuje Prawo i Sprawiedliwość, to program Mieszkanie Plus i te elementy, o którym pan z Lewicy wspomniał, są w tym programie, ale też najważniejsze jest,
Pani poseł, ale jeśli można przerwać tylko ten program Mieszkanie Plus, no powiedzmy sobie szczerze, chyba nie dał na razie jakichś spektakularnych rezultatów.
panie redaktorze, to jest, znaczy program Mieszkanie Plus związany jest z gruntami, tak?
Delikatnie rzecz ujmując.
Wiemy, jak wyglądają plany zagospodarowania przestrzennego w poszczególnych miastach. Za plany odpowiadają samorządy, więc to jest proces długofalowy, nie da się za jedną kadencję, ale ten program jest dostosowywany i zmieniany. Jak również to, co jest najważniejsze teraz dla młodzieży i dla Polaków, to to, aby po prostu godnie zarabiali, bo jeżeli doprowadzimy do realnego wzrostu płac, a taki wzrost mamy, bo przecież rok 2020, kiedy mamy do czynienia z pandemią, już mamy dane za styczeń GUS-u, gdzie średnie pensje wzrosły 4,8% i do tego musimy dążyć, żeby młodzieży, Polaków było stać na własne mieszkanie.
I te mieszkania, które budują deweloperzy, są i ich powstaje bardzo dużo, czyli z jednej strony prywatne firmy, które budują, a z drugiej strony tutaj wsparcie dla tych małżeństw, dla tych młodych osób, których praca, zawód, trudna sytuacja nie pozwala na to, aby wziąć kredyt, jak proponował na Twitterze pan doktor Mentzen, to znaczy on nie mówił w tym zakresie, tak, znaczy dosłownie, ale więc ważne jest, żeby nasza gospodarka się na tyle rozwijała, żeby młodzież miała środki na własne M.
Pani poseł, niestety nasz czas się kończy tutaj. Myślę, że druga część tej rozmowy była bardziej interesująca dla naszych widzów i dla wyborców chyba państwa wszystkich niż ta pierwsza część rozmowy. Poddaję to pod rozwagę również politykom. Państwu dziękuję za uwagę, państwu bardzo, gościom naszym dziękuję za udział w rozmowie. O co chodzi?
Dziękuję bardzo.
Jutro o tej samej porze 17:30.